Wow! O rany! To niesamowite! Dziewczyny, jak udekorujecie swoje sekretne pokoiki? O, mam świetny pomysł! Muszę pomalować ściany na mój ulubiony zielony kolor. Mam nadzieję, że wystarczy farby na cały pokój. Okej, można zaczynać pracę. Jestem pewna, że mój pokój będzie bardzo przytulny i piękny. Ostatnie pociągnięcia wałkiem i gotowe. O tak, bardzo mi się podoba. Tu jest tyle roboty, że z rok się zejdzie. O nie, dobrze, że mam rękawicę bokserską. Błyskawicznie rozprawię się z tą farbą. Nawet się nie obejrzycie. Dobra, jestem gotowa do walki. Jedziemy z tym koksem. Zaraz na tej ścianie nie zostanie ani jedna biała plama. Lepiej uważajcie. Jakich ja mam hałaśliwych sąsiadów. Trudno, czas zabrać się do pracy. Udekoruję pokój moimi ulubionymi komiksami o superbohaterach. Muszę tylko wybrać najbardziej kolorowe strony i przykleić je do ściany. To będzie coś! Moje kumpelki padną z zazdrości. A tego przystojniaka powieszę tutaj. Wyszło nawet lepiej niż myślałam. Tylko muszę pozbyć się tych śmieci. A co to za dźwięki? O, okropność! Prawie się udusiłam. Okej, włosy w porządku. Można zaczynać. Po pierwsze pokryję ściany moim ulubionym różowym futrem. To jest to pięknie. Jest takie miękkie. Mogłabym się w nie wtulać całe wieki. Wyszło naprawdę bosko. Nawet nie wiem, co mogłoby wyglądać lepiej. Ostatnie uderzenie i gotowe! O wow, odwaliłam kawał dobrej roboty. Totalny odlot. Hurra, dziewczyny! Udało nam się! Malowanie ścian jest fajne, ale nie wystarczy, aby stworzyć idealny, sekretny pokój. To futerko zdecydowanie wymaga uczesania. Spójrzcie, tak jest o wiele lepiej i schludniej. A oto i moja szkatułka z dekoracjami. Jest tu tyle ciekawych rzeczy, że nie sposób zliczyć. Zacznę od tych uroczych spinek do włosów. Cudownie wyglądają na mojej futerkowej ścianie. Pięknie. Ale czegoś brakuje. I chyba wiem czego. Trzeba połączyć te wszystkie drobiazgi jednym łańcuchem świetlnym. I można też powiesić na tym kartki, a nawet moje super foteczki. Jesteście gotowi, żeby zobaczyć, jak wyszło? Więc przedstawiam waszej uwadze odlotowy, sekretny pokój, na punkcie którego wszyscy oszaleją, a ja to już na pewno. Nie mogę uwierzyć, że to wszystko jest moje. Jest bajecznie. Żeby wszystkie rysunki wyszły równe i dokładne, będę używać szablonów.
Tylko spójrzcie, ani jednego bohomazu. Szybko i pięknie. I oczywiście powieszę fotografię z najlepszymi momentami mojego życia. Gdy poleciałam w kosmos lub spotkałam prezydenta. A tutaj skończyłam studia. A tu dokonałam pierwszego odkrycia w archeologii. A tu w dziedzinie chemii. No już samo patrzenie na tę ścianę poprawia mi nastrój. Ja też powinnam ozdobić ściany. Przede wszystkim powieszę plakat z autografem mojego ulubionego sportowca. Ten facet doprowadza mnie do szaleństwa, inspiruje do treningu. Nie martw się, przystojniaku, o tobie też nie zapomnę. O nie, no to nie przejdzie. Zaraz to naprawię. No, od razu lepiej. Świetna robota, Jess. Dodam jeszcze kilka piłek. I mój mega fajny, sekretny pokój jest udekorowany. A co tam u sąsiadek? Jaka czadowa półka! I do tego w moim ulubionym żółtym kolorze. Muszę ją powiesić w widocznym miejscu. A teraz mogę rozstawić superbohaterów w całym pokoju. Wow! Zawsze o tym marzyłam. Dziewczyny, obczajcie to! Jest super! Brawo my! Jestem taki zmęczony po robocie. W końcu mogę pograć na konsoli i się zrelaksować. Zasnął, jak śmiesznie chrapie. Niezły ubaw. Ciii. O rany, ile tu fajnych rzeczy. Wezmę książkę i tę roślinkę. Wow, teleskop, idziesz ze mną. O, potrzebuję też tych zielonych firanek. Chodźcie do mnie. Okej, muszę je tylko powiesić. Myślę, że tu będzie spoko. O tak. Idealnie. Dobrze, że mam fajny łańcuch świetlny. Będzie super wyglądać na ciemnym tle. Hop i gotowe. Wow, jak tu przytulnie. A teraz ułożę książki. Na tym stoliku obok roślinki. Hej kolego, co myślisz o moim pokoju? Podoba ci się? Chcesz popatrzeć na gwiazdy? Chwileczkę. O, to przecież Jess. Widzę piłkę. Zdecydowanie przyda mi się w moim pokoju. Lecimy, stara. O, co to za hałas? Dziewczyny, bądźcie cicho. Sorry, poniosło mnie. Już wychodzę. Tylko wezmę ze sobą rzutki.
No i napój gazowany. O rany! Jaki fajny basen! To przeznaczenie. Idealnie pasujesz do mojego niebieskiego pokoju. Czas się troszkę zabawić i spróbować szczęścia. I prosto do celu. Tak przy okazji rzutki mogą być świetnymi haczykami na moje rzeczy. A nawet półkami na Pepsi. A dla piłki mam osobne VIP miejsce na półce obok pucharów i hantli. Idealnie. Można odpocząć. Wasze zdrowie, dziewczyny! O, jakie ładne pudełko! Wezmę je do mojego sekretnego pokoju. O, i was też nie mogę tu zostawić. Właśnie tu. O rany! Widzę żółty joystick. Wyzwanie przyjęte. Misja wymiany rozpoczęta. Trzymaj banana, kolego. Udało się! Hurra! Teraz mam Pikachu w moim pokoju. Czuj się jak u siebie w domu, kolego. A konsolę postawię tutaj. Obok bananów. Gdybym zgłodniała podczas gry. Pięknie. Czas ugasić pragnienie i troszkę pograć. Odlot! Podoba mi się! A masz! A co ja mam zabrać? W pokoju mojego brata nie ma nic różowego. O, jednak jest! Tablet i Fanta. Ośmiorniczko, ty też chcesz to wziąć? Dobry pomysł. Okej, ostrożnie. O tak, jestem geniuszem. Teraz mogę zamówić wszystko, co chcę. Nawet rzeczy, których nie ma w pokoju mojego brata. Na przykład różową komodę z lustrem różowego misia i oczywiście górę kosmetyków. Po prostu idealnie. Ale jestem piękna. To znaczy nie ja, a mój pokój. Jestem zachwycona. Wow, dziewczyny, no to jest niesamowite. Cześć! Jak ci się podoba mój pokój? Fajny, co? Lepiej zobacz mój. No hej, wpadnij z wizytą. Patrz, co tu mam. Ej, ta gra jest czadowa i mój pokój też. Co o tym sądzisz? Aż mnie zatkało! Brawo, dziewczyny! Dziękujemy wszystkim za mnóstwo łapek w górę i subskrybowanie naszego kanału. Uwielbiamy żartować i śmiać się razem z wami. Do zobaczenia! Pa, pa!